Ohajo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Insurgence. No tak jak pewnie zauważyliście, bądź nie, tydzień temu nie było odcinka, gdyż to dlatego, że nie chciało mi się trenować. Więc nie było odcinka i nie miałem poków przygotowanych, ale na teraz już mam, myślę, że w miarę poki przygotowane. Mam wszyscy na trzydziestym piątym, oprócz plazmy. Mam w ogóle Cleaver niepodleczony. I jak widzicie, doszedł nowy pok, który jest zupełnie niewyekspiony, bo niedawno go dopiero te. Oni mi się przypomniało, że jest takowy. A że mam dzisiaj wtorek, w dzień nagrywania, no to trzeba to nagrać i szybko wrzucić, jest, <laughs> więc trochę lipa, więc nie miałem kiedy go na podekspić. Tego poka to jest Delta Dwebble. On jest typem Fairy Normal. I go się dostaje z wymiany przed Mechi Town, jakby ktoś był zainteresowany, za Totodila. Totodila tam za, za mecz się dostaje, on jest przed Mechi. Więc co, próbujemy. Zaczynamy, a zacznijmy tym, a czekaj, czekaj, czekaj. Tam Cleaver był niepodleczony. A i tak, ciastek jest w ogóle nazwany ciastkiem. A nie tak jak był od trenera, bo zauważyłem, że da się normalnie normalnie zmieniać pseudonimy pokom przy tym wymianie, co się dostaje w wymianie, ale Cleaverowi już nie zmieniałem. Myślałem, że a niech już będzie. No dobra, to co, jeszcze raz z nim zaczynamy i spróbujemy tym razem cię pokonać. I mam nadzieję, że no się uda. Shackle. W ogóle King teraz ma fajny atak, to jest Toxic Spike'iem. Więc wrzucimy dwa, żeby były jak Toxic działały. On to atraktuje, ale ja zmienię teraz Kinga. Powiedzmy na Leonardo. Będzie boostował. Dlatego ja go walnę Vacuum Wave'em, który jest specjalnym atakiem. Też widzę, że i tak ma dosyć sporawego. No halo. O tak, kurczę, on też jest facetem. Niedobrze. Jak Dark Pulsem, może lepiej zadziała? No. Lepiej daje mimo wszystko, więc sklepiemy go z tego. O kurczę, nie kochaj go, Leonardo. Niedobrze.
Taki webem mnie już wszystkie poki spowalnia, niedobrze to jest. A, jeszcze super potion, serio Xavier. Jak Shadow Sneaka, zobaczymy, ile to mu zada. Nie no, ja muszę specjalnymi atakami bić. Nie ma co. Coś się ciągle kursuje. No, trochę to zajmie. <laughs> Ojoj, przecież on defense jest większy niż specjalnego. Nie specjalnego, nie, to jest speed. Przecież Vacuum Wave jest specjalny. Co jest? Co, co ten speed mało zadał? Vacuum Wave, coś tu zrobił. Okej, kryt ładnie. Jak dobrze pójdzie ostatni atak. A. To jak trafi. Dawaj go. Dobrze. Haunter. I to w sumie zostań. Tylko że on nie dostanie z spajków, ale Dark Pulse. Dazzling Gleama zna. Oj, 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 oj. Tego się żebym nie spodziewał niestety. On będzie miał Levitate'a, czyli Sandy mu zrobi całe zero. Plazma. Duch kontra duch. Masz jakiś duchowy atak? Oczywiście, że nie masz. Thunder Wave. No, Shadow Ballem to mnie pociśnie ładnie. Tak niestety zrobił. <clears throat> A ja revive'ów nie mam, co? Kliwell, twoja kolej. Ice Ball. No jeszcze podpalił, niedobrze. To level niby wbije. No, nawet półtora, Heracross. Heracross, Heracross. Niech poleci Sandy. On pewnie będzie miał Beedrilla, któremu nic nie zrobię w sumie. Chociaż nie, niby mu zrobię tym, ale mimo wszystko nie za dużo, więc chciałbym tym postarać się zmniejszyć. Zmniejszyć celność, ale no, widzę, że niezbyt mi to wyszło. Nie mam jakichś lepszych potionów, co nie? Niestety nie. Revive'ów też raczej nie mam. Repele, ale sprawdźmy to na wszelki wypadek.
Nie. Niestety no. A jeszcze on jest szybszy. No to ten sobie niezbyt poradził. Ten King, wracasz do akcji. On tu tym hornatakiem niech próbuje. Ła. No naprawdę misujesz? King, wiesz ty co? Okej, wycofał. Croagunk. Jeszcze raz horn atak. Ja jestem szybszy, to już leży. Tylko właśnie, nie mam kim zabić mu tego Beedrilla. To jest niedobre. Kleavor jest podpalony. Więc też mu dużo niestety nie porobi. Ale dobra. A no tak, to jest King już w walce. Próbuj. Próbuj przeżyć i go jak najbardziej osłabić. Ler. Driller. Niestety. No nie gadaj, że mimo wszystko i tak przerypię z nim. No, podpalenie to mi dużo to popsuje. No, jeszcze on jest szybszy. No i niedobrze. Rozwalił mnie po raz kolejny. Oj, aż mi się gra zmniejszyła. Halo. O, ciastek mu nic nie zrobi. No i co? Przegrana. Ale że serio muszę to dzisiaj wrzucić. Więc nie będę miał kiedy jeszcze bardziej podekspić poków. Więc po prostu polecimy sobie teraz. Tylko że kogo? Kogo by tu podekspić, żeby on się tu nadał? Wiem, mów Pokemon czy depozyt? Nie. Ten niby mógł być spoko tutaj, Raikiri. Weźmy go w te... Move do party. Zamiast tego ciastka myślę. Ciastek tutaj sobie nie poradził, to jest fairy type. Weźmy Poke i Raikiriego sobie jeszcze dzisiaj podekspimy trochę. Ej, halo. Pokemon. Tyk nie cancel, tylko Raikiri switch na pierwsze miejsce. No i co? Ekspimy. Nie ma co. Zobaczmy, czy coś w tej wodzie w ogóle nie ominęliśmy se.
Matki. No to tak nie jest zbyt dobrze. W sumie tak levele to mama mech. Dobra, Leonardo. Nie Pokemon, fuck. Mm, Dark Pulse. On ty dziadu. Okej, co my tu mamy? Tutaj chyba był item tylko. Gdzieś chyba był ten... Gdzieś chyba po drodze mieliśmy tego... Yy, jak to się nazywa? Secret Grotto. Nie pamiętam gdzie. Można byłoby zobaczyć, co się tam pozmieniało. Weź go pogryź. Oła. No to ładnie mi wyrżnął. Tu nic nie widać. Tutaj była miejscówka Raltsa. Tutaj mamy Wingur. Plazma, twoja kolej. Ała, Pursuit. Niedobrze. Shockwave. Tam level wbity. Pięknie, a nie to. Okej, podwójna. Że Leonardo jest osłabiony. Mam nadzieję, że to może się wycofać. Weźmy Kinga na przykład. Leonardo, weź Shadow Sneakiem w tego. Hmm. Hornatak, Dark Pulse. Powinno być wystarczająco. Niestety żaden z nich nie wbił levela. Okay, czyli tu nic nie ma. A tu po tej stronie coś ciekawego? E, nie. To gdzie to było? Um. Kurczę. No i ciągle tego, ciągle klikam, żeby zmieniać poka nieszczęsnego. Myk. Żegnaj. Czekaj, się napiję.
O tak. Nuzzle. Nie mógłby się nauczyć. Zamiast go rola. Tu byłeś. No to sobie wejdźmy. Coś ciekawego? Panpur. Tak na szybko bym odpalił neta. I zobaczył, czy coś w tym, w tym miejscu się ciekawego mo może pojawić. O kurczę. To jest... Odpalmy. Dałoby się go podleczyć. Rotę cztery, zaraz zobaczmy. Search Rotę cztery. No jeszcze coś zaatakowało po drodze. Fishing Secret Grotto. Jest Delta Pokemon. dwadzieścia pięć procent na niego. Więc niby można by było popróbować. No halo, co się stało? No. Może, że dopiero teraz Toxic Spike, ale i tak leci, lecimy się podleczyć. Więc luz. Pocket Center był chyba tu w górze gdzieś. Tak jest i on. We mnie healuj. P, p, p. No to w sumie pisze bardziej dokładnie coś, ile... To jest level, to jest rate, czyli na każdego Pokemona jest po tyle samo. Nie od godziny. Ciekawe, czy da się tą wodą tam w górę popłynąć. Zobaczmy. Da się bez pod mostem. No i czemu by się miało nie dać? <laughs> Tak, jeszcze ci nie dam walczyć, Raikiri. Właśnie, na jakich ty levelach Raikiri? A, już włączyłem na to, dobra, nieważne. Ważne, później się zobaczy. Będę te... no kurde. Będę teraz tego sprawdzał. Shockwave. Aha, okej. Coś jest. O, jakiś item. Ha. Embargo. Jakiś budynek, co to jest? Tutaj nic. O, potion. O, ale to w co? Wbijamy do środka. A, zamknięty klucz. Okej. Zamknięty klucz. Perfection Laboratory. To, to nie jest laboratorium takie perfekcyjne. Więc nie ma ukrytego. No, a w tym też? Chyba nie. E. Grota tu nie było chyba, co? Czy było groto? E, nie ma, okej. Chyba, że, chyba, że tu tak dziwnie wygląda to drzewo. Ale jednak nie, okej. <clears throat> Okay. Jakbym gdzieś pominął jakieś groto czy coś, to możecie pisać, bo nie zawsze wszystko idzie ładnie wychwycić. O, fuck, nie tu. Niedobrze. Z tymi levelami to on sobie nie poradzi. A, wing attack. Myk. Żegnaj. Wbijamy z powrotem. Znowu Panpour. A może jednak od godziny? Sprawdźmy teraz. <laughs> Znowu Panpour. A jak zmienię godzinę, dajcie mi chwilę. Ustaw datę i godzinę. Zmień. I powiedzmy, że mamy dwudziestą. Nie wiem. O. <coughs> Ojejku, sorki. Nadal Panpour. Chyba że jak wyjdę z Routa cztery. Zobaczmy w ten sposób.
Nie, ale pampur. A, to nawet nie mogę go kliknąć. Panpur! Nie, to nie, nara. Bo się popsuł. No to idziemy stąd. Expić dalej. Mincinu. No no, ty nie będziesz walczył. Spokojnie, mordo, spokojnie. Na ciebie jeszcze przyjdzie czas. Sandy, ty teraz się pobaw. Ja tu sobie zmienię na szybko jeszcze godzinę. Z powrotem na jedenastą. Dobra. To ten leży. Tak do dwudziestu minut w sumie jest jeszcze jeden pokemon. Potem jeszcze jednego sobie zabijemy i będzie koniec. Więc będę sobie musiał sam podekspić. No ale no cóż. Zobaczymy w następnym odcinku, czy się uda. No to ostatni połk. Jest to kolejny pudel. Dawaj Sandy. Nie, nie tak miało być. Jeden, ładnie, jeszcze raz tak samo walnij. Osiem, to na pewno zabije. Myk, szybki powrót do miasta. Szybkie leczonko. Tym, tym, tym. Więc co, w tym momencie się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.